Czy automatyczny ręczny zimą jest problemem? Symbioz, Captur lub inny model? Dla mnie nie. Pokażę Ci, jak tego uniknąć w pięciu krokach. Krok pierwszy. Po zatrzymaniu samochodu odepnij pas i otwórz drzwi. To ważne, bo jeśli zrobisz tę czynność przy zamkniętych drzwiach, to w momencie ich otwarcia ręczny może znowu zaciągnąć się automatycznie. Krok drugi. Trzymając nogę na hamulcu, wyłącz zapłon. I teraz ważne, bardzo szybko zwolnij hamulec ręczny, zanim automatyczny ręczny zdąży się zaciągnąć. Krok trzeci. Teraz sprawdź, czy da się auto lekko przepchnąć. Krok cztery A. Jeśli da się ruszyć, to znaczy, że auto jest w trybie P, czyli na biegu, ale ręczny nie jest zaciągnięty. Krok cztery B. I tu szybkie wyjaśnienie, bo wiele osób się myli. Są dwa P. P przy selektorze blokuje skrzynię biegów. P w kółeczku obok auto hold to hamulec ręczny. Krok piąty. A jeśli chcesz, żeby auto było totalnie na luzie i nic nie blokowało, robisz to samo, ale zanim wyłączysz zap-, zapłon, daj selektor na N. Dopiero potem wyłącz zapłon i od razu spuść ręczny. Oczywiście cały czas noga na hamulcu i otwarte drzwi. Super, że wiesz, ten film jest dla tych, którzy dopiero to ogarniają. Więc zamiast trollować, zostaw lepiej łapkę w górę, aby dotarł do większej liczby osób, aby też wiedziały tak jak ty.